Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to REEF. Jest to gra od 2 do 4 osób, od 8 lat i na 30-45 minut. W pudełku mamy instrukcję, plansze graczy, a mówiąc dokładniej 4 plansze graczy dla 4 graczy, 88 żetonów punktów, 112 fragmentów rafy koralowej w kolorze żółtym, fioletowym, czerwonym i zielonym. 28 fragmentów w każdym kolorze. I oczywiście karty mamy i tych kart jest 60. Przygotowanie do gry jest bardzo proste. Po prostu segregujemy nasze elementy rafy koralowej i zgodnie z ilością liczby graczy należy odłożyć odpowiednią ilość rafy koralowej do pudełka. Podczas przygotowania elementów rafy koralowej należy odpowiednią ilość odłożyć do pudełka. W grze czteroosobowej używamy wszystkich 28 fragmentów rafy koralowej w każdym kolorze. W grze trzyosobowej używamy 24 fragmentów w każdym kolorze, a w grze dwuosobowej używamy 18 fragmentów w każdym kolorze. Tasujemy dokładnie nasze karty i wykładamy 3 obok naszej talii do zbierania. Tutaj mamy również bank naszych punktów. Każdy gracz otrzymuje po dwie karty. Oczywiście nie pokazujemy tych kart naszemu przeciwnikowi. Tutaj pierwszy gracz ma dwie karty i drugi gracz ma również dwie karty. Oprócz tego jeszcze dostajemy 3 pieniążki o nominale 1. I dostajemy również planszę. To jest nasza podstawa w tej grze. I upewnijmy się, że jedna z tych plansz ma tutaj taką rozgwiazdę. I osoba, która wylosuje taką rozgwiazdę, rozpoczyna grę, czyli to będzie pierwszy gracz, bo ma tutaj taką rozgwiazdę. I jeszcze każdy gracz bierze po jednym elemencie z każdego koloru i układa na swojej planszy, na środku swojej planszy w dowolnej kolejności. Czyli tak jak tutaj mamy przedstawione. Gdy będziemy już bardziej zaawansowani w grze REEF, to możemy te nasze elementy rafy na początku układać w dowolnym miejscu, czyli przykładowo bym mogła sobie wtedy położyć tutaj ten zielony, tutaj ten żółty, ale jak jesteśmy początkującymi graczami, to na środku naszej planszy właśnie wykładamy w dowolny sposób nasze 4 elementy rafy koralowej. I w ten sposób możemy już rozpocząć naszą rozgrywkę w REEF.
W swojej turze
Czy może wykonać jedną z dwóch możliwych akcji do wykonania. Albo weźmie sobie jedną z trzech dostępnych kart, które są odsłonięte, albo weźmie jedną kartę z wierzchu stosu, albo zagra jedną z swoich kart na rynku, a następnie weźmie odpowiednie elementy rafy koralowej, jak w tym przypadku dwie żółte albo dwie zielone, i będzie mógł zapunktować za wzór, który ma tutaj poniżej. I każda wartość takiego wzoru jest napisana na dole. Czyli przykładowo ten gracz zdecyduje się zabrać sobie kartę tę środkową. Następnie musi uzupełnić puste miejsce, czyli odsłania kartę z wierzchu stosu. Teraz kolej na drugiego gracza i on zdecyduje się zabrać tę kartę swoją fioletową, czyli zabiera dwa elementy fioletowe Następnie musi ułożyć je gdzieś na swojej planszy i zrobi to tutaj, jeden tutaj, drugi tutaj i może zapunktować za wzór na dole, czyli dostaje jeden punkt za każdy widoczny z góry żółty element rafy koralowej, a więc dostaje jeden punkt tutaj za ten żółty element. Następnie taką kartę kładzie na stos kart odrzuconych swoich i taki punkcik właśnie zdobywa za ten jeden element. Teraz kolej na pierwszego gracza, on będzie chciał zagrać kartę z ręki i tutaj zabiera dwa elementy zielonej rafy. Następnie układa je w wybrany przez siebie sposób, czyli tutaj będę chciała ułożyć w ten sposób. I jeszcze punktuję za ten wzór na dole. Jeden punkt za każdą czerwoną rafę. Tutaj mam tylko jeden, a więc biorę jeden punkt i kładę u siebie w zasobach. Następnie te karty daję na stos kart odrzuconych i wykonanych kart. Teraz kolej na drugiego gracza i on będzie chciał wziąć tę kartę do siebie na rękę. Następnie uzupełnia puste pole. I teraz pierwszy gracz znowu. I pokażę, na czym polega zabranie karty ze stosu dobierania. Gdy bierzemy kartę ze stosu dobierania, to zabieramy taką kartę. Oczywiście nie pokazujemy jej naszemu przeciwnikowi. Następnie musimy zapłacić za kartę, którą pominęliśmy, o najmniejszej wartości. Czyli tutaj mamy dwie piątki i jedną czwórkę, czyli taki pieniążek położylibyśmy na karcie o najmniejszej wartości, czyli tutaj na czwórce. Dajemy tutaj ten pieniążek, bo zabraliśmy kartę z wierzchu stosu. Gdyby to była dwójka, trójka, czwórka, to wtedy wiadomo, dajemy na dwójkę, czyli karta o najniższej wartości, w tym przypadku czwórka, otrzymuje jeden pieniążek na siebie, gdy zabieramy kartę ze stosu talii. Teraz drugi gracz decyduje się również zabrać kartę ze stosu talii i zabiera sobie na rękę, następnie musi położyć znowu o najniższej wartości, czyli znowu na czwórce. Teraz pierwszy gracz będzie chciał zagrać tę kartę, a więc bierze dwa elementy czerwone do siebie na planszę i układa je w jakiś sposób, czyli ja sobie położę ten czerwony na czerwony, żeby sobie powiększyć. Teraz mam już dwa piętra właśnie tego czerwonego i jeszcze jeden sobie dam tutaj, a następnie punktuję za ten wzór, czyli za każdy widoczny zielony z góry element rafy koralowej otrzymuję jeden punkt, a ja tutaj mam trzy widoczne zielone elementy rafy koralowej, czyli otrzymuję 3 punkty i zabieram do siebie. Teraz drugi gracz zagra tę kartę, weźmie sobie dwa fioletowe, bo ma już plan, dwa fioletowe elementy, następnie ułoży jeden tutaj, a drugi tutaj. I może jeszcze zapunktować za ten wzór. A jeśli chodzi o ten wzór, to on oznacza, że zdobywamy 2 punkty za każdy widoczny żółty fragment rafy, który znajduje się obok naszego najwyżej ustawionego zielonego fragmentu. I te kombinacje różnią się między sobą. No nasz najwyżej postawiony fragment jest tutaj ten zielony i dostajemy tylko 2 punkty właśnie za to, że koło tego zielonego znajduje się tylko jeden żółty fragment. A więc otrzymujemy 2 punkty. Bierzemy sobie trójeczkę i wydamy sobie jedynkę do puli. Teraz pierwszy gracz zagra sobie tę kartę, a więc sobie zabiera dwa żółte elementy Układa je w dowolny, wybrany przez siebie sposób. Na przykład tutaj dam jeden żółty, żebym miała takie pięterko. I tutaj obok tego drugie żółte. I tutaj mamy tą samą punktację, co miał przed chwilą drugi gracz. Tylko że tym razem otrzymujemy 2 punkty za każdy fioletowy fragment, który znajduje się obok najwyżej postawionego czerwonego fragmentu. Czyli tutaj mamy czerwony i fioletowy. Czyli otrzymujemy 2 punkty, bo tutaj mamy fioletowy, który sąsiaduje właśnie z najwyżej położonym czerwonym fragmentem. Czyli również otrzymujemy 2 punkty, tak jak nasz przeciwnik przed chwilą. Bierzemy sobie trójeczkę i wydajemy jedynkę. A drugi gracz zagra sobie tę kartę, czyli zabierze sobie fragment zielony i czerwony. Następnie musi je gdzieś ułożyć, czyli da sobie czerwony na czerwony, żeby zrobić takie piętro. I zielony sobie też założy na zielony, żeby sobie czegoś tu nie popsuć. Następnie jak najbardziej możemy dostać 4 punkty, bo mamy tutaj taką linię 3 fioletowych. A więc dostajemy 4 punkty za linię fioletowego koloru. I jeszcze gracz sobie weźmie tę kartę i uzupełni puste miejsce. Maksymalną ilość kart, jaką możemy mieć na rękę, to 4. Pierwszy gracz ma 3 karty, a więc jeszcze jedną może mieć na ręce. Dlatego warto je zagrywać i odpowiednie karty brać na rękę, ponieważ mamy ograniczoną ilość miejsca na ręce. Maksymalnie można mieć 4 karty na ręce. Istotne jest, że zawsze liczy się widok z góry. Nie liczy się widok z boku. Ważny jest widok z góry, jeśli chodzi o rozpatrywanie naszych kart. I teraz właśnie drugi gracz sobie zagra tę kartę, bo tutaj ma wzór i dostanie aż 6 punktów. Ale najpierw musimy wziąć 2 zielone elementy rafy koralowej i gdzieś je ułożyć. I sobie przykładowo ułożymy sobie obok i jeszcze jeden tutaj, żebyśmy mieli w ten sposób 2 zielone koło siebie. I jak najbardziej zdobył tutaj 6 punktów, czyli bierze sobie piątkę i jedynkę do swoich zasobów. Pierwszy gracz zabierze sobie tę kartę, bo już ma plan i to będzie jego czwarta karta na ręce, ale mniej więcej sobie wymyślił, co będzie chciał zrobić. Drugi gracz zagra sobie tę kartę po prostu, zabierze dwie czerwone rafy i ułoży sobie tutaj na tym czerwonym. Maksymalną ilość, jaką możemy mieć pionowo, czyli maksymalne piętro, jakie możemy mieć, to jest właśnie 4. Czyli 4 elementy rafy maksymalnie możemy mieć na naszej planszy. I to byśmy jeszcze zapunktowali za żółty wzór. Ale niestety nie mamy 3 żółtych elementów rafy po skosie. I teraz pierwszy gracz zagrywa sobie tą kartę, bierze zielony i fioletowy element, fioletowy i zielony. I następnie kładzie zgodnie ze swoim planem i fioletowy na fioletowy. I zapunktowałby jeszcze za ten wzór żółty, ale niestety nie ma 3 żółtych koło siebie. Natomiast drugi gracz zagrywa tę kartę, bierze fioletowy i zielony, czyli fioletowy i zielony.
Następnie układa sobie gdzieś, na przykład tutaj i fioletowy tutaj przykładowo i punktuje za tę kartę, czyli ma na czwartym poziomie czerwony kolor, żeby dostać 5 punktów i jak najbardziej się zgadza. Mamy czerwony kolor na czwartym poziomie, czyli dostajemy 5 punktów do swoich zasobów. Teraz pierwszy gracz zagrywa tę kartę, bierze sobie dwa fioletowe elementy rafy, a następnie układa je sobie w ten sposób, żeby mieć dwa piętra i oczywiście punktuje za ten wzór, a za ten wzór punktuje aż dwa razy, bo ma tutaj zielone w ten sposób ułożone i tutaj ma zielone w ten sposób ułożone, czyli zdobędzie aż 8 punktów, bo ma dwa razy wzór, który znajduje się na tej karcie. A teraz drugi gracz zagra sobie podobną kartę. Tutaj dwa żółte elementy zabiera, kładzie je gdzieś u siebie na planszy, przykładowo tutaj, i punktuje. Czyli na drugim poziomie musi być zielona rafa koralowa i fioletowa. A jak najbardziej tutaj gracz ma dwie zielone rafy na drugim piętrze, czyli dostanie 10 punktów. Tutaj jeśli chodzi o fioletowe, to niestety chyba nie ma, ale ma zielone. Czyli otrzyma ten gracz 10 punktów za dwa piętra dla dwóch zielonych raf koralowych. Zabieramy sobie 10 punktów do siebie. Koniec gry następuje wtedy, gdy któraś z raf koralowych wyczerpie się całkowicie, czyli przykładowo w danej rundzie zniknęłaby zielona rafa koralowa, gdy z chociaż jednej puli koloru zostanie dobrany ostatni fragment, gra zakończy się wraz z końcem aktualnej rundy. Gra kończy się natomiast natychmiast, gdy skończyłyby nam się karty w naszej talii. To wtedy taka rozgrywka automatycznie jest ukończona, gdyby wszystkie karty się wyczerpały. Oprócz tego na koniec gry, jeśli gracz ma jeszcze jakieś karty na rynku, czyli przykładowo pierwszy gracz ma jeszcze jakieś karty na rynku tutaj, może zapunktować jeszcze bez brania żadnych raf koralowych, może zapunktować za te karty, ale tylko jeden raz. Czyli przykładowo zostałyby mi takie karty i bym patrzała teraz, że mam tylko jedno piętro żółte, a tutaj potrzebuję chyba dwóch pięter koło siebie żółtych. Czyli za tą kartę prawdopodobnie bym no nic nie dostała, natomiast za tą kartę jak najbardziej, bo tutaj na drugim poziomie musi być zielony kolor, a ja tutaj mam. I tutaj sobie patrzę, że mam jak najbardziej na drugim poziomie dwa razy zielony kolor. Czyli tutaj bym miała raz co najmniej spełnioną taką możliwość zapunktowania, ale na koniec gry punktujemy tylko raz, czyli dostałabym dwa punkty. Tutaj ten gracz również miał jeszcze karty na koniec gry, przykładowo takie, ale niestety no nie spełniałby warunków tych punktacji, więc on by akurat nie dostał żadnych punktów za karty, które mu pozostały na ręce. Następnie podliczamy punkty i osoba, która zdobyła najwięcej punktów, wygrywa. W przypadku remisu wygrywa gracz, który zapełnił więcej pól na swojej planszy. Ale jeżeli nadal jest remis, to wygrywa ten gracz, który ustawił więcej kolumn z czterech fragmentów.
Wtedy byśmy patrzyli sobie. Jeżeli i to nie rozstrzyga o wygranej, to gracze wspólnie cieszą się zwycięstwem. Jakie mamy mniej więcej karty z naszą punktacją? Tutaj mamy kartę pierwszą, za którą zdobywamy 5 punktów za każdy żółty element rafy koralowej i zielonej, które znajdują się na drugim piętrze. Tutaj otrzymujemy 4 punkty za taki wzór, czyli po skosie zielone elementy rafy. 6 punktów za żółte elementy rafy, które tworzą taki kwadrat. Tutaj 5 punktów za fioletowe elementy rafy koralowej, które znajdują się koło siebie i obydwa te elementy rafy koralowej muszą się znajdować na drugim piętrze. Dwa fioletowe elementy rafy koralowej na drugim piętrze. Tutaj 5 punktów za każdy zielony element rafy koralowej, czyli zielony element rafy koralowej musi znajdować się na czwartym, ostatnim piętrze. Tutaj mamy takiego swoistego jokera. Przy spełnianiu warunku liczy się tylko poziom fragmentów, mogą mieć one dowolny kolor. Czyli przy tej karcie liczylibyśmy każdy kolor, który znajduje się na trzecim poziomie naszej rafy. I tutaj mamy jeszcze taką kartę, że zdobywamy 2 punkty za każdy widoczny fioletowy fragment, który znajduje się obok Twojego najwyżej ustawionego żółtego fragmentu. Czyli szybciutko podsumowując wszystkie zasady, w swojej turze albo zagrywamy jedną kartę z ręki, dobieramy wskazane elementy rafy koralowej i spełniamy warunek, który jest na dole. Następnie otrzymujemy punkty, albo dobieramy jedną z trzech dostępnych kart, które są i na przykład wybieramy sobie tę i bierzemy na rękę. Następnie uzupełniamy ze stosu dobierania. Albo oczywiście możemy również wziąć kartę z naszego stosu dobierania, a następnie wziąć taką kartę na rękę do siebie i zapłacić jedną monetą pominiętą kartę, która ma najmniejszą wartość. W tym przypadku byłaby tutaj ta jedynka. Czyli płacimy i bierzemy sobie ze stosu dowolną kartę. I to są wszystkie możliwości w tej grze. Układamy nasze elementy na naszej planszy, odrzucamy karty wykonane i osoba z największą liczbą punktów na koniec gry wygrywa, a koniec gry następuje wtedy, gdy jedna z raf koralowych się wyczerpie. Dziękuję za uwagę, a to była gra REEF.